Top dziesięć podatków. Numer dziesięć. Podatek od środków transportowych. Numer dziewięć. Podatek od nieruchomości. Numer osiem. Podatek od gier. Numer siedem. Podatek od spadków i darowizn. Numer sześć. Podatek od czynności cywilnoprawnych. Numer pięć. Podatek od psa. Numer cztery. Akcyza. Numer trzy. C I T. Numer dwa. P I T. Numer jeden. V A T. Bonus. V A T liniowy.